Cześć! W dniu dzisiejszym nie będę robił żadnego testu ani opowiadał o technologii wyświetlaczy. Tego wszystkiego możecie spodziewać się w kolejnych odcinkach przynajmniej raz w tygodniu na tym kanale, więc dziś zapraszam Was do zasubskrybowania i odwiedzania. Osoby, które śledziły moją twórczość wcześniej, mogą spodziewać się tutaj jej kontynuacji. Dla Was kilka słów wyjaśnień, dlaczego postanowiłem założyć własny, odrębny kanał. Jeśli zaś, drogi widzu, widzimy się tutaj po raz pierwszy, to za kilka minut dowiesz się, dlaczego treści w tym miejscu będą unikatowe i dlaczego warto zagościć tu na stałe. No to zaczynamy! Treść na tym kanale skupiać się będzie na tym, czym zajmuję się zawodowo, a więc rozmawiać będziemy głównie o urządzeniach wyświetlających obraz. Mam tu na myśli telewizory, projektory i monitory oraz różne peryferia kina domowego, takie jak odtwarzacze czy procesory wideo. Od 14 lat zajmuję się ich kalibracją kolorymetryczną, a więc dokładnymi pomiarami parametrów, które przekładają się na jakość obrazu. Dzięki temu jestem Ci w stanie obiektywnie powiedzieć, który wyświetlacz jest najlepszy i w który warto zainwestować. Do testów wykorzystywać będę całe swoje zaplecze sprzętowe, na które składają się kolorymetry i spektrometry pozwalające mierzyć kontrast, poziomy jasności oraz wierność odwzorowania barw, generatory obrazu pozwalające testować przetwarzanie wideo oraz zgodność ze standardami, a także oscyloskopy do badania input laga, czasu reakcji pikseli oraz smużenia matrycy. Dzięki temu możesz mieć gwarancję, że wszystko, co mówię o konkretnej matrycy, telewizorze czy monitorze, jest realnie przetestowane, a nie skopiowane z ulotki przygotowanej przez marketingowców. Jeśli też masz wrażenie, że większość testów w dzisiejszym internecie to proste, pochwalne laurki dla producenta, z których niewiele wynika, to znalazłeś się w dobrym miejscu. Tutaj tak nie będzie. Filmy na tym kanale planuję podzielić na cztery kategorie. Pierwsza z nich to oczywiście testy. Mogą to być zarówno testy konkretnych telewizorów, jak i testy technologii typu OLED versus mini LED czy HDR10 versus Dolby Vision. Drugą gałęzią będą poradniki zakupowe publikowane regularnie. Na pewno część z Was chce po prostu dowiedzieć się, co warto kupić bez zgłębiania szczegółów, więc postaram się to przekazywać jasno i konkretnie. Trzecią kategorią będą newsy, czyli na przykład nowości z targów takich jak CES, IFA czy ISE. Nawet jeśli nie będę się na nie wybierał, to możecie liczyć na coś w stylu kanału komentarii najnowszych zapowiedzi, tak jak zrobiłem to na temat telewizorów LG na kanale HDTV Polska. Czwarta i ostatnia gałąź to technologia. Będą to odcinki, gdzie objaśniam, na czym coś polega i jak działa. Moim ulubionym zagadnieniem są te wszystkie oklepane hasła, które każdy nawet w mainstreamie zna, ale mało kto jest świadom, co faktycznie się za nimi kryje. Tak na czynniki pierwsze rozłożyłem ostatnio technologię QLED, czy omówiłem temat rozdzielczości 8K. Na koniec zostawiłem pytanie, które pewnie narodziło się w głowach osób, które śledziły moją wieloletnią twórczość na portalu HDTV Polska. Dlaczego otworzyłem swój kanał, zamiast kontynuować publikowanie w tamtym miejscu? No więc jeśli ktoś podejrzewa, że jest konflikt z właścicielem portalu, czyli Piotrem Gmerkiem, to nic z tego. Dla HDTV Polska nadal będę dostarczać treść i dane do testów. Zdecydowałem się jednak rozpocząć budowę własnego kanału, Ponieważ poczułem potrzebę świeżego startu i pełnej niezależności treści. We współpracy z kimś to drugie jest dużo trudniejsze do osiągnięcia i dlatego zdecydowałem się otworzyć odrębny kanał WybierzTV. Jak już wspomniałem wcześniej, na ten projekt nie będzie miała wpływu żadna firma zewnętrzna. Nie oznacza to, że wykluczam wszystkie współprace, natomiast nikt poza mną nie będzie decydował o treści przekazu, rekomendacjach, czy przede wszystkim o tym, czy jakiś materiał ujrzy światło dzienne, czy też nie. A werdykty zawsze wydawane będą w oparciu o obiektywne kryteria testów, które każdy posiadając odpowiedni sprzęt będzie mógł niezależnie zweryfikować. Jeśli to brzmi ciekawie, to koniecznie zostaw suba, żeby nie przegapić szczegółowego omówienia projektorów laserowych już za tydzień. Do zobaczenia!